Cześć! Wyobraźcie sobie sytuację, że jesteście w wielkiej potrzebie. Jesteście skazani na pomoc drugiej osoby, gdyż sami nie poradzicie sobie w danej sytuacji. Próbujecie na przykład złapać stopa na pustkowiu, aby dojechać do domu. Jak byście się czuli, gdyby osoba, która się dla was zatrzymała i zabrała was do auta, w połowie drogi oświadczyła wam nagle, po bardzo przyjemnej rozmowie, że za dalszą podróż musicie zapłacić, o czym w żaden sposób nie wspominała na początku. Czy czulibyście radość, czy raczej zażenowanie i rozczarowanie, że ktoś was tak potraktował? Podobnie w sytuacji, gdy wpadlibyście do jakiejś dziury i nie moglibyście się wydostać i nagle u góry pojawia się osoba, która oferuje wam pomocną dłoń. Jakie emocje byście przeżywali, gdyby w trakcie wyciągania w połowie drogi osoba po drugiej stronie nagle powiedziała, że resztę drogi musicie zapłacić? Czy byłaby ta euforia, czy raczej poczucie litości? Jak tak bardzo można upaść? Takie praktyki właśnie stosuje jedna osoba na YouTubie, która oferuje swoje usługi rozwiązywania zadań, ale tylko tych najprostszych. Za resztę trzeba oczywiście zapłacić. Lub przekazuje wam nieodpłatnie tylko połowę zadania. Do reszty nie macie dostępu. Ja szczerze w życiu nie wpadłbym na tak absurdalny pomysł, aby tak poniżyć się dla pieniędzy. I tu dochodzi jeszcze kwestia sumienia, które daje wam znać, że postępujemy nieetycznie. Dlatego też powstał ten kanał, na którym pomagam innym w rozwiązywaniu trudnych zadań z matematyki. Robię to też ze względu na to, że mam ogromny dług do spłacenia wobec innych osób, gdyż niejednokrotnie potrzebowałem sam pomocy. Proszę Was jednocześnie o subskrypcję, łapkę w górę, gdyż dla mnie to jest informacja zwrotna, że ten kanał się rozwija i rzeczywiście skorzystaliście z mojej pomocy. Zadanie 4.65. 4.65. I tak. Mamy tutaj jakąś funkcję podaną w dwóch przedziałach. Mamy obliczyć w podpunkcie A oblicz wartość funkcji dla argumentu minus 9, oblicz miejsca zerowe, podaj współrzędne punktu wspólnego wykresu funkcji f i osi OY oraz naszkicuj wykres tej funkcji. Więc jeżeli piszę od razu, że naszkicuj wykres tej funkcji, to zaczniemy od naszkicowania wykresu tej funkcji, bo później z wykresu będzie dużo rzeczy widać. Więc sobie rozpiszmy tą funkcję naszą i to mamy tak. Minus 5 trzecich x minus 10 i to będzie dla xów należących od minus nieskończoności do minus 3 I mamy 2x plus 1 dla x'ów należących od minus 3 z minus trójką do plus nieskończoności. Dobra, wypiszmy sobie z tego. A to się równa minus 5 trzecich. B to się równa minus 10 i minus b przez a. To wszystko robi, aby tą funkcję narysować jak najszybciej. Więc mamy minus we wzorze minus 10 przez minus 5 trzecich. To nam się skraca. I co otrzymamy? Więc to będzie 30 przez 5, czyli będzie 6. Czyli tutaj będzie 6 na minusie. Ok. To teraz tutaj. A to się równa 2, B to się równa 1, minus B przez A to się równa minus 1 druga. Minus 1 druga. Dobrze, to teraz sobie tę funkcję narysujmy w takim wypadku. Czyli tak, mamy tutaj punkty, B to jest minus 10. Minus 10, więc to będzie raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, brakuje mi trochę, 9, 10, tak, tutaj jest minus 10. Jeszcze sprawdzę. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak, minus 10 jest tutaj, tylko rozległa trochę ta funkcja. To jest na przecięcie na B, a na x ma być minus 6. Czyli tutaj powinien się zmieścić. Czyli tutaj minus 6. Przez te dwa punkty nam funkcja przechodzi. Tak. No to ta funkcja sobie jakoś tam biegnie. Ok, ona sobie jakoś tak biegnie, tak? I sobie tutaj idzie, tak? Ok. Tak ta funkcja nasza wygląda. Podpiszmy tą funkcję. Y równa się minus 5 trzecich x minus 10. Tak. Nasza druga funkcja. Nasza druga funkcja przecina b w 1 i oś x minus 1 druga. Więc to będzie jakoś tak sobie szła ta funkcja. Dobrze, i ona sobie jakoś idzie tak. Tutaj i tutaj sobie jakoś tak idzie. No. Troszeczkę krzywo mi to wyszło. Może, o, dobrze. Powiedzmy, że przyciągniemy to.
Bez linijki tak ciężko. Dobrze. No i one się gdzieś tutaj tam przecinają, tak? One się gdzieś tutaj przecinają. Tak. I w sumie to miejsce przecięcia też jest ważne, trzeba by to było przeliczyć, jak one się tam przecinają. Czy mamy tutaj to do policzenia? Zobaczymy w kolejnych podpunktach. Dobrze. Czyli tak. Teraz narysujmy sobie, odkąd dokąd są te nasze wykresy. Więc mamy do minus 3, czyli tutaj. Do minus 3. Do minus 3. Tak, do minus 3. I te funkcje sobie gdzieś tutaj się przecinają. Później zobaczymy, najwyżej się to poprawi, jeżeli się przecinają w złym miejscu. Dobrze, tutaj mamy minus 3, ale sobie najpierw określmy. Podpunkt A, oblicz wartość funkcji dla argumentu minus 9. To tak, musimy sobie zobaczyć, gdzie ten nasz argument minus 9 leży. To on leży tutaj w tym zakresie, minus 9. Więc trzeba by było po prostu sobie tutaj podstawić i dla tej naszej pierwszej funkcji. Ok, no to sobie to podstawmy w takim razie. Czyli mamy f od minus 9 i to podstawiamy do tej naszej funkcji z tego zakresu, więc to będzie minus 5 trzecich, minus 9, minus 10 i sobie to przeliczmy. Więc to nam się tutaj skróci. Tutaj mamy oczywiście mnożenie. Z tego nam wyjdzie tutaj 1, z tego nam wyjdzie 3, czyli wyjdzie nam 15 minus 10 i to nam wyjdzie 5. Więc to mamy policzone. To jest nasz podpunkt A. Teraz podpunkt B. Podpunkt B. Oblicz miejsca zerowe funkcji. Ok. Czyli kiedy nasza f od x jest równa 0. No dobrze. Więc sobie teraz przeliczmy. Czyli mamy minus 5. Gdzie ta nasza funkcja już no, widać, no, będą dwa miejsca zerowe, tak? Dobra. Minus 5 trzecich x minus 10 ma być równe 0. Ok. I więc sobie tutaj przeliczamy minus 5 trzecich x, dziesiątka wędruje na drugą stronę, więc mamy to się równa 10. Więc jak sobie to pomnożymy razy odwrotność, zawsze uczulam, żeby mnożyć razy odwrotność niż dzielić, no to co nam powstanie? Powstanie nam, dziesiątka nam się skróci z piątką, więc to będzie po prostu minus 6, tak? No i teraz sobie patrzymy, czy to leży w naszej dziedzinie. A nasza dziedzina dla tej pierwszej funkcji, przypominam, że to jest od minus nieskończoności tutaj, x należy X należy od minus nieskończoności tutaj do minus 3, więc to należy do tej dziedziny. Ok, czyli to należy do tej dziedziny. No to teraz sobie rozpatrzmy naszą drugą funkcję. Też sobie porównamy do zera. I też będziemy mieć f od x równa się 0. I sobie tutaj wstawmy, czyli będzie 2x plus 1 to się równa 0. No to jedynka na drugą stronę to będzie z minusem, więc mamy 2x to się równa minus 1. Dzielimy sobie to przez 2, więc x będzie równe minus 1 druga. Jaki mamy tutaj zakres? X należy do od minus 3 do plus nieskończoności. Więc tutaj to też należy do tego zakresu, tak? Czyli to też będzie w tym zakresie. Ok, więc to są nasze miejsca zerowe. Miejsce zerowe pierwsze, czy tam drugie, a to nasze miejsce zerowe pierwsze, tak? To mamy policzone. Dobrze. Teraz C. Podaj współrzędne punktu wspólnego wykresu funkcji f i osi OY. Aha, no i teraz trzeba by było narysować dokładnie, jak ta funkcja nam przebiega. Bo teraz tak, aha, ta druga funkcja trzeba ją podpisać. Y równa się 2x plus 1. 2x plus 1. I teraz trzeba już, widzę, że tą funkcję już konkretnie zaznaczyć, no to sobie zaznaczmy powiedzmy na czerwono, jak ona sobie to idzie. Czyli tak, ta nasza funkcja, która jest tutaj, może ją najpierw zaznaczę tak, ta funkcja jest powiedziane, że idzie od minus nieskończoności do minus 3. No to na czerwono. Do minus 3, tutaj mamy minus trójkę, tak jak jest zaznaczone, więc ona sobie idzie tutaj. Tu sobie idzie. No i tutaj do tego punktu, tak? Ok. A później nasza ta kolejna funkcja idzie sobie od tego miejsca, czyli idzie sobie tak. Ok. Więc tak to wygląda. I teraz tak, gdzie ona tutaj przecina oś OY? No to przecina w tym punkcie. Tutaj, w tym punkcie przecina. Czyli możemy sobie to od razu wyznaczyć z funkcji, ale możemy sobie to też przeliczyć, więc sobie to też przeliczmy dla tej drugiej funkcji, czyli będziemy mieć podpunkt C. No to kiedy nasze f od będzie od zera, jak sobie podstawimy dla tej naszej drugiej funkcji?
No to musimy sobie podstawić 2 razy 0 plus 1, czyli to wychodzi właśnie nasze 1. I to jest potwierdzenie tego, co też wyszło na naszej funkcji, tak? Że w jedynce jest to przecięcie. Dobrze, więc to nam się zgadza. Mamy też potwierdzenie z wykresem. Zawsze sobie potwierdzacie z wykresem. No i mamy... A i tyle. I mamy naszkicować wykres funkcji. No to wykres funkcji mamy. Pamiętajcie, że jak macie linijkę, to sobie dokładnie to narysujecie, jak ta funkcja przebiega. Najważniejsze, że macie przez te dwa punkty tutaj poprowadzić, tak? Po kratkach. Więc tutaj ma być minus 6 i minus 10, tak? To są te wasze punkty dla tej pierwszej funkcji, minus 6, minus 10. A później tutaj mamy 1 i tutaj mamy punkt minus 1 druga, tak jak przeliczyłem. Przez te dwa punkty sobie linijkę już poprowadzicie dokładnie, jak ta funkcja przebiega. Ok. No i mamy tutaj te wszystkie punkty policzone i funkcja jest narysowana.